Hej! Nie no, ja to zawsze wiem, jak się przywitać. Witam Was dzisiaj we vlogu. Słuchajcie, jedziemy do Łodzi na koncert, więc będziemy się super bawić. Mam nadzieję, że będziecie mi towarzyszyć. Spoko, ledwo dwa zdania powiedziałam, już mi w gardle zaschło. Więc biorę Was ze sobą i jedziemy. No mili Państwo, dojechaliśmy w końcu do Łodzi po naprawdę dosyć sporych przeżyciach, bo miałyśmy dzisiaj z Beatą aż ile przesiadek? Beata, gdzie ty jesteś?
Tutaj.
LOL! Miałyśmy dwie przesiadki, a nie przywykłyśmy do takich, wiecie, podróży z przesiadkami, bo całe życie zawsze połączenie bezpośrednie. To dzisiaj musiałyśmy się troszeczkę, no, namęczyć, ale dotarłyśmy.
Wyszło lepiej niż się spodziewałyśmy.
Tak. A to tylko i wyłącznie dlatego, że tutaj w Łodzi zdążyłyśmy na pociąg.
Miałyśmy trzy minuty.
Mhm. Biegłyśmy. To był sprint po prostu olimpijski. Korzystając z okazji, że jest jeszcze nienasypione przez nas tutaj, to ja uznałam, że zrobię wam teraz szybki room tour, bo myślę, że to mieszkanko akurat zasługuje na to, żeby je pokazać. Podoba mi się to, że jest tutaj takie przeszklone coś i widać właśnie salonik, co mogliście zresztą zobaczyć, bo Beata tutaj wam pukała z tego miejsca. A to jestem ja. Proszę bardzo, jaka piękna sztukateria, tak mało tego, a taki fajny efekt to zrobiło. Tutaj mamy wyjście na balkon. Widok może nie jest za specjalny, ale tragedii też nie ma. Kuchnia taka mała, granatowo-złota.
Ale jest...
Ale za to zobaczcie to. Pierwsze, co mi się rzuciło w oczy, to chyba pomyśleli o mnie. I proszę bardzo. Tona cukru. Specjalnie dla mnie.
Aha. Mamy takie szklanki.
Takie szklanki toż to nie nadaje się do herbatki. Może tu są gdzieś schowane. Nie no, jak może być tyle cukru, tyle herbatki i nie być dobrego kubeczka do herbatki?
Właśnie nie wiem.
Kto to wyposażał? Moje włosy totalnie pogrzało. Zobaczcie, jak się elektryzują. No hit. Dlaczego akurat dziś? Tego nie wie nikt. Miałyśmy być w Warszawie, ale przyjechałyśmy tu na koncert Louisa i koncert przenieśli. No i co? I wylądowałyśmy w Łodzi. Ja nigdy nie byłam w Łodzi tak, żeby być, tylko przejazdem, więc nie wiemy, czy nas Łódź zaskoczy.
Ja też nie.
Boat City. Ogólnie mam nawet bilety, wzięłam ze sobą takie te pamiątkowe, żeby zrobić jakieś fajne foto. Bo pamiątka to jednak pamiątka. I tutaj jeszcze, jak możecie zobaczyć, jest Warszawa. dziesięć lat później będzie się dalej wyostrzało. Mamy bilet jeszcze z pierwszej lokalizacji, która miała być w Progresji w Warszawie dwudziestego czwartego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. By the way, Moje paznokcie. Beata, pokaż też swoje. Znaczy, żebyście sobie nie pomyśleli, że wam pokazujemy środkowy palec, ale kto zna Louisa, ten wie i na pewno zrozumie. Początkowo miało być w progresji, potem przenieśli na Torwar i ze względu na to, że no wiadomo co się stało na Ukrainie, to z Torwaru musieli ten koncert gdzieś przenieść, żeby go nie odwołać. Pewnie to będzie taki mieszany vlog, część będę nagrywała właśnie z aparatu, jakieś tam statyczne rzeczy, a część będzie z telefonu. Też wzięłam ten mój nieszczęsny mikrofon, który kupiłam. Tylko że on jest ryzykowny, bo ja kupiłam taki mikrofon, czekajcie, pokażę wam. Beata, zajmij widzów. Czym? I to jest mikrofon z tej samej firmy, co mam ten, którym nagrywam z aparatu. I to jest taki do podłączania do telefonu. No i nagrywałam tym mikrofonem i tak, część materiału po prostu dźwięk idealny, a część jak trzeszczało, to rany boskie, nie wiedziałam, od czego to zależy. I tak myślałam na początku, że od etui, ściągłam etui, ale robiło się to samo. trzysta złotych za niego zapłaciłam. Nie wstaję stąd. Nie wstaję, nie ma opcji. Beata, nie garb się. <laughs> Okej, szybka poprawa makijażu i lecimy na miasto, słuchajcie. Nie wiemy jeszcze dokładnie gdzie, ale gdzieś na pewno wylądujemy. A kuku. Boże, jaki burdel. Nie jesteśmy tutaj nawet jednego dnia, a już taki syf.
Zero, nie?
Tak, wybywamy więc. Dzień dobry, kolejny dzień w Łodzi. Słuchajcie, wczoraj dosyć mało nagrywałam, bo wyobraźcie sobie, co się stało. I to będzie żałosne, ale zgubiłyśmy się. Na dzisiaj jesteśmy już lepiej zorganizowane. Mamy w planach iść pod Pałac Poznańskiego, yy, gdzie mamy jeszcze zamiar iść. Gdzieś tutaj w okolicy naszej jest chyba jakiś teatr, to tam też byśmy chciały pójść. No i to jest nasz dzisiejszy plan, trochę pozwiedzać. A jutro koncert. Za to mamy dzisiaj przepiękną pogodę, ale co z tego, jak jest chuj zimno. I to tak konkretnie. A ja dzisiaj bluzeczka na ramionczkach z odkrytym brzuchem. Typowe.
To już dziś. Miałyśmy iść na to całe kolejkowanie tak mniej więcej około godziny trzynastej, czternastej, ale koniec końców chyba pójdziemy koło dziesiątej i będziemy stać w kolejce, no bo też chcemy mieć jakieś, wiecie, fajne miejsca. Oczywiście mamy akurat trybuny. Fajnie. Z tego co ja wiem, to niektóre dziewczyny już czekają od wczoraj, czyli noc spędziły pod areną. A było dzisiaj tak zimno w nocy, że ja centralnie podziwiam. Ja stwierdziłam, że też nagram tego vloga specjalnie dla osób, które na przykład nie mogły być na tym koncercie, więc postaram się po prostu nagrać najwięcej, ile będę w stanie, żebyście może też poczuli cały ten klimat. Dołożę wszelkich starań, żeby tak było. Teraz ogarniam sobie usta. Musimy iść jeszcze z Beatą do sklepu po jakieś rzeczy, bo mamy tylko picie, nic do jedzenia. Świetna organizacja, brawo dla nas. Ja się boję, że ja się będę zachowywała jakoś nienaturalnie, że coś mi odjebie w głowie i po prostu nie będę nad sobą panować. O, no control będzie totalne. Ja w ogóle uważam, że Louis na dzisiaj sobie zamówił pogodę, bo ma być dwadzieścia stopni, więc no idealnie. Słońce świeci już teraz, więc będzie super. Już jesteśmy prawie gotowe, jest dziewiąta dwadzieścia. Z tego co wiem z Twittera już chyba dwadzieścia ponad osób czeka y, na trybuny. Czyli y, jak my przyjdziemy, to pewnie będzie trochę więcej.
To będziemy dwudziesty pierwszy.
Najbardziej się boję tego czekania, ale myślę, że dam radę. Okej, zmieniamy teraz jakoś na telefon, bo jak wiecie, nie mogę wnieść większego sprzętu na teren areny, więc teraz będziemy nagrywać tylko z telefonu i lecimy się dobrze bawić. Ja mam centralnie jakąś manię prześladowczą, bo już dziesięć razy sprawdzałam, czy na pewno wzięłam dowód oraz czy mamy wszystko, co jest potrzebne. Jeszcze się boję, że jak będziemy wchodzić właśnie na arenę, to nagle mi przestanie działać aplikacja z biletami, na której mam bilety. I co ja wtedy zrobię? Nie no, nic złego się nie wydarzy. Absolutnie. Będzie wszystko fantastycznie. Nigdy my poczyniłyśmy tak ogromne zakupy jedzeniowe, że chyba z głodu tam na pewno nie umrzemy. Dojechałyśmy w końcu. Idziemy kolejkować. Dzień dobry. Udało się być blisko sceny. Jej! Mój Boże!
On Spotify, it really helps. And we've just added the sound on TikTok. Go and make a video, it really helps as well. And lastly, there's a bit in the chorus that goes, whoa, whoa, whoa. Do it. Whoa. Watch me. We'll do it together. You'll get, you'll pick it up. We'll have a lovely little moment, yeah? This one is for anyone that's ever had their heart broken. Let's do it. Jump, jump every time I look at you. I can feel my heart. I love your long day.
Please take a step back. E M Ts are on site. Security has water. And please remember, do not throw anything on the stage.
Ja
Enjoy the show.
Need to say no more. Nothing in the world that I would change it for. Seeing something wrong on the same. One scream! I'm getting one of these. I'm trying my best. All right, listen, I want to start off by saying a massive, massive thank you to every single person in here. These shows have been unbelievable so far this tour, and that is thanks to every single one of you. So thank you, thank you, thank you. Let's have a good show tonight, Poland. This is Don't Let It Break Your Heart. Oh, whatever tears you apart, don't let it break your heart. Never know how much I miss you. The day you took you, I wish it was me instead. Wish I could have seen it all along. I'm sorry that I hurt you our lives. It's easy to say. Every corner love is rocket. I wanna lose a couple days. Me the truth, tell the truth, still remember. You guys don't see, and it's the people that work backstage really, really fucking hard. So soon, wait, we're gonna give it up for the crew. Three, two, one, give it up for the crew, go massive. Very good crew, Chan. Right, who wants Only the Poets to support? Give it up for Only the Poets!
All right, on with the show, on with the show. This is Habit? Habit. Let's see it. Good night. All right, this is Only the Brave. Oh, mercy, mercy on me. Sad Friday history. Here we go.
Jesteśmy po... Było fantastycznie.